Coraz częściej mówi się o aktywności, roli aktywności fizycznej kobiet w ciąży. Jak wybrać biustonosz, będąc w ciąży, w którym możemy biegać, ćwiczyć?
Uprawiać jogę na przykład. No oczywiście dobierając bieliznę sportową również mm, warto skorzystać z profesjonalnej porady, ponieważ no, bieliznę sportową dobieramy podobnie jak, jak bieliznę codzienną. Warto zadbać o to, żeby była to wygodna bielizna, najlepiej bezfiszbinowa, ponieważ no, podczas wykonywania różnej aktywności te fiszbiny mogą nam przeszkadzać. I, i dzięki dobrze dobranemu biustonoszowi sportowemu również nasz biust jest dobrze mm, mm, podtrzymany i podczas wykonywania sportu nie czujemy dyskomfortu, nie czujemy bólu. Ważnymi elementami, które posiadają biustonosze sportowe, to jest oczywiście bezszwowa, bezszwowe wnętrze, które powoduje, nie powoduje otarć, nie powoduje odparzeń. Możemy bezpiecznie poruszać się w nim, nie czując dyskomfortu. Ramionczka, które mają no, duży stopień regulacji, tak żeby też odpowiednio, ramionczka, żeby ramionczka posiadały odpowiednie napięcie.
I są też dosyć szerokie, prawda?
Tak, odpowiednio, tak, posiadają odpowiednią szerokość. Ta bielizna jest cięta z kilkudziesięciu kawałków materiału po to, żeby nie rozciągała się. Kawałki oddychające, które odprowadzają wilgoć, odprowadzają pot, dzięki temu bardzo szybko wysychają. Dodatkowe zapięcie, które powoduje, że nasze ramionczka są dodatkowo spięte, podczas ćwiczeń nie zsuwają nam się.
I do tych biustonoszy możemy też dobrać.
Dodać doły. Doły, majteczki, które oczywiście są bardzo, bardzo wygodne, też szyte są z różnych rodzajów materiału. W, w miejscu, gdzie najbardziej się pocimy, tutaj posiada materiał, który bardzo łatwo odprowadza wilgoć.
Czyli zapraszamy wszystkie panie na zakupy odpowiedniej bielizny, a potem na ćwiczenia.